Wyznacz równanie okręgu, do którego należą wierzchołki prostokąta ABCD. Jeżeli wierzchołki prostokąta należą do okręgu, to zauważmy, że okręg jest opisany na tym prostokącie. Zatem średnica okręgu jest przekątna prostokąta, więc wyznaczamy średnicę okręgu. W podpunkcie A wyliczamy sobie na początek AC jest równe i pod pierwiastkiem zapisujemy 4 minus minus 3 do kwadratu dodać 3 minus minus 1 do kwadratu. I to jest równe 7 do kwadratu dodać 4 do kwadratu jest równe pierwiastek 49 plus 16, czyli jest to pierwiastek z 65. Zatem nasz promień, czyli R, to jest 1 druga odcinka AC, a będzie to 1 druga razy pierwiastek z 65. Zatem r kwadrat to jest pierwiastek z 65 przez 2 do potęgi drugiej i otrzymujemy 65 czwartych. Środek okręgu opisanego na prostokącie naszym to punkt przecięcia przekątnych prostokąta, czyli środek przekątnej. Wyznaczamy środek naszego okręgu i będzie to S jest równe minus 3 plus 4 na 2 oraz minus 1 plus 3 na 2. Otrzymujemy w ten sposób 1 druga oraz 1. Zapiszmy równanie okręgu spełniające warunki nasze z zadania, czyli będzie to x minus a do kwadratu dodać y minus b do kwadratu jest równe r kwadrat, czyli x minus 1 druga do kwadratu dodać y minus 1 do kwadratu jest równe 65 czwartych. W podpunkcie b w ten sam sposób musimy rozwiązać nasze zadanie, czyli na początku liczymy odcinek AC. Będzie równe i pod pierwiastkiem zapisujemy 2 minus minus 9 do kwadratu dodać 0 minus 2 do kwadratu i to będzie równe pierwiastek 11 do kwadratu dodać minus 2 do kwadratu jest równe 121 plus 4, czyli mamy pierwiastek ze 125. Nasz promień to jest 1 druga odcinka AC a będzie to 1 druga razy pierwiastek ze 125. Środek naszego kręgu to jest minus 9 plus 2 na 2 oraz 2 plus 0 na 2. Otrzymujemy w ten sposób minus 7 drugich oraz punkt 1 i zapisujemy równanie okręgu spełniające nasz warunek zadania, czyli x plus 7 drugich do kwadratu dodać y minus 1 do kwadratu jest równe 125 czwartych.